Służbowa Skoda do sprzedania. Czy już wiemy, jakie usterki, ile ich było i w jakich datach powstały?
Samochód służbowy Skoda Superb jest w tej chwili do sprzedania. Jest parę osób, które pyta. Informujemy wszystkich też o szkodowości tego samochodu. No jest spora niestety. Podczas tego kilkuletniego użytkowania samochodów mieliśmy sytuację, że były stłuczki. Tak naprawdę dokładnie nie wiemy, no bo jest to jednak tajemnica ubezpieczyciela, ale wiemy o tym, że na pewno było to uderzenie w przód, uderzenie w tył, uderzenie w bok, uderzenie od góry. W związku z tym rzeczywiście nazbierało się tego całkiem sporo. Samochód jest serwisowany, w związku z tym e, są to wszystko naprawy A S O, to są jakby z automatu liczone całkiem drożej. E, Razem wychodzi to już ponad kilkadziesiąt tysięcy. E, Z przodu była to spora stłuczka, był to zderzak, błotniki, chłodnica. W związku z tym to była ta największa. Była też sytuacja z tych oficjalnych, które wiemy, że był robiony dach, były robione boki. No to rzeczywiście obniża wartość samochodu. Samochód jest już kilkuletni, w związku z tym jego wartość spadła w sposób znaczny, żeby nie iść dalsze straty, bo wiadomo, że z każdym rokiem samochód będzie tracił na wartości. Miasto chce sprzedać. Toczą się rozmowy, mamy nadzieję, się, że uda się dopiąć tą sytuację, mimo tych szkód, które no niestety są. No i są zapisane, także nie, przed tym nie uciekamy, informujemy każdego, że niestety samochód był wypadkowy.
O jakiej cenie mówimy?
Mówimy kwocie, zaczęliśmy od kwoty stu dwudziestu tysięcy, w tej chwili mówimy o kwocie dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy, ale to jest ta kwota negocjowalna, wiadomo, że samochód jest z tej klasy limuzyny, bogate wyposażenie, tak jak pan sobie pan życzył, czyli podgrzewane siedzenia, mocny silnik, napęd na cztery koła, w związku z tym to wszystko jakby podwyższa wartość, ale jednocześnie no, kilka lat samochodu służbowego sprawia, że myślimy, że ta rzeczywista wartość to jest około dziewięćdziesiąt tysięcy i mamy nadzieję, że gdzieś w takim pułapie uda się ten samochód sprzedać. No a wtedy będziemy jakby już obserwować, czy będziemy zwiększać o nowy samochód, czy będziemy jeździć tym, co mamy, bo samochód Urząd Miasta dysponuje jeszcze cały czas Volkswagenem Caravela, który też niestety jest już powypadkowy. To też było już jakieś zdarzenie, które też było e, naprawiane. Mamy nadzieję, że takie sytuacje się już nie będą zdarzały, że to wszystko będzie w sposób dobrze prowadzone, no ale niestety historia samochodów jest jaka jest.
Czy wiadomo coś, w jakich sytuacjach powstały szkody i kto wtedy kierował autem?
Niestety takich zapisów nie ma, nie mamy jakby prowadzonych dokumentów, które by mówiły rzeczywiście. Znaczy samochód był przypisany głównie do prezydenta Andrzeja Wnuka, w związku z tym trudno tutaj dywagować, że był w innych rękach. Żyjąc w Zamościu obserwowaliśmy wielokrotnie, że pan prezydent przemieszczał się po Zamościu w delegacjach. Dlatego no jakby tutaj z automatu przyporządkowujemy tą osobę, aczkolwiek nie jest to pewność. No wiadomo, że jest to samochód służbowy, jeżeli jest taka dyspozycja, jest taka wola prezydenta, to każdy z tych, którzy mają badania i mogą prowadzić samochody służbowe w ramach wykonywania obowiązków, mogą go używać. W związku z tym nie mamy wiedzy, co i gdzie było, no ale jakby przyporządkowujemy to do tej systemu prowadzenia samochodu.
Dlaczego przed wystawieniem auta nie została sprawdzona wypadkowość?
To znaczy urząd dysponował taką wiedzą, w związku z tym e, główny posiadacz, czyli e, Miejski Zakład Komunikacji, miał tą wiedzę, e, to przez nich przechodziły wszystkie ubezpieczenia, bo samochód był samochodem leasingowym, w związku z tym to nie Urząd Miasta jest jakby tutaj dysponentem tej wiedzy. My za każdym razem występujemy do M Z K o pełny zakres wiedzy. Niestety no, w większości jest to wiedza, która jest wiedzą tajemną ze względu na to, że ubezpieczyciele nie chcą się tym dzielić. Były prezes ani poprzedni prezydent też jakby niechętnie udzielają informacji, co to było i gdzie to było. W związku z tym bazujemy na tych dokumentach, które mamy, a one są jakby suchymi faktami dotyczącymi napraw i szkodowości.
Czy to skłoniło do jakichś przemyśleń, aby w przyszłości nie było takich sytuacji o jakiejś rozszerzonej dokumentacji?
Być może to jest kwestia tego, żeby rzeczywiście prowadzić dokumentację szkodową. To też jest kwestia dobrej woli. W tej chwili, gdyby coś takiego się wydarzyło, no to jest dla nas informacja normalna, że używany samochód może mieć niestety wypadki, no tak jest, tak to wygląda, ale taka wiedza powinna być dostępna w urzędzie, żeby nie była tajemnicą Poliszynela, gdzie co i jak się wydarzyło, tylko powinna być w pełnej dokumentacji i mam nadzieję, że, znaczy w ogóle mamy nadzieję, że nie będzie już takich wypadków, że to będzie wszystko funkcjonowało. To jest kwestia też pewnie dynamiki jazdy, oszczędności. Wiadomo, że wszystkie te uszczerbki sprawiają, że ubezpieczenie jest droższe, dlatego mam nadzieję, że takie wydarzenia w urzędzie już nie będą miały miejsca.